Witam Państwa bardzo, bardzo cieplutko po przerwie. Proszę Państwa, zachęcam do telefonowania do mnie, ale również do osób, które są poza wizją. Ja otrzymałam już od Państwa całkiem sporo SMS-ków. Za wszystkie serdecznie dziękuję. Będę za chwileczkę odpowiadała na Państwa pytania. Proszę Państwa, temat, który dzisiaj z Państwem poruszałam, jest tematem obszernym. Jest tematem, o którym można by było mówić dużo. Natomiast tak naprawdę w sumie to wszystko, co dzisiaj Państwu powiedziałam, można by było ubrać w jedno zdanie. Warto, abyśmy siebie zaakceptowali takimi, jakimi jesteśmy, ponieważ skoro tutaj jesteśmy, to życie już nas zaakceptowało. Zaakceptowało nas właśnie takimi. I pozostawię Państwu ten temat do przemyśleń, do zastanowienia się. Wiem, że będziecie Państwo do mnie telefonowali i poruszali ten temat, bo jest tak często. W każdym bądź razie temat pozostaje otwarty, otwarty do tego, abyście Państwo pomyśleli o tym. A ja przechodzę od razu do Państwa SMS-ków, które tutaj otrzymałam. I będę na te SMS-ki Państwu odpowiadała. Sprawdzę tylko, czy jest anonimowość. Dobrze. Pani urodzona w grudniu, której imię zaczyna się na literkę D. Co mnie czeka w finansach? Czy czeka mnie coś dobrego? Czerwiec, lipiec, sierpień. Czy czeka mnie wyjazd? Dobrze. Zobaczymy. Zobaczymy w takim razie. Co czeka Panią w finansach na przestrzeni najbliższych 3 miesięcy, jak widzę. Dobrze. I czy będzie wskazany w rozkładzie wyjazd? Jak będzie, to ja oczywiście Pani to powiem. Zobaczmy.
Proszę Pani, jeżeli chodzi o finanse, to czerwiec i lipiec zaznaczone są jako miesiące, przy których warto zwrócić uwagę na odpływ, niestety. Jeżeli pojawią się wydatki, które nie są wydatkami koniecznymi, jeżeli pojawią się wydatki, które można by było ominąć, warto to zrobić. Jeżeli chodzi o czerwiec, ja powiem Pani, że całkiem sympatyczna, całkiem dobra informacja przyjdzie do Pani domu, do Pani domu, do Pani domu, do Pani rodziny. Jest to owszem informacja związana z finansami, natomiast realizacja nie jest w czerwcu, realizacja jest później, aczkolwiek jeszcze w tym miesiącu może Pani się spodziewać właśnie takiej wiadomości. Czy to może być wiadomość o wyjeździe? Tak, to może być wiadomość o wyjeździe, natomiast ten wyjazd wskazany jest w rozkładzie jako realny, ale w okolicach sierpnia. Proszę Pani, proszę również zwrócić uwagę na w okolicach lipca, z kolei tutaj to widzę, warto zwrócić uwagę na pewną nielojalność ze strony osoby, która może oferować Pani coś, co jest związane właśnie ze sferą zawodową, zawodowo-finansową. Proszę się tutaj zatrzymać wtedy i mocno zastanowić, czy w to wchodzić, czy w to wejść, czy tak jakby podejść do tego. Dlatego, że karty wskazują, że w miesiącu lipcu może pojawić się przy Pani propozycja. Propozycja właśnie związana z tą sferą życia, która przyniesie szkody, przyniesie szkody, przyniesie braki. I zdecydowanie karty odradzają, żeby Pani przyjmowała to do siebie, mimo że na początku może wyglądać to korzystnie. Lipiec, proszę, proszę zwrócić uwagę na to. I jest to propozycja od osoby, która pojawia się dopiero. W Pani życiu jest Pani jeszcze nieznana. Natomiast czerwcowa wiadomość związana z finansami, związana z Pani sferą zawodową, związana z wyjazdami będzie dobra, będzie dobra, będzie korzystna. Proszę Pani, tak jak powiedziałam, ten sierpień jest wskazany jako miesiąc, w którym może się Pani poruszać, może się Pani przemieszczać. I faktycznie, mimo że pokazana jest Pani taka wewnętrzna troszeczkę obawa, czeka Pani na coś, natomiast kiedy to przyjdzie, może pojawić się wewnętrzna obawa, ale Niesłusznie, niesłusznie, dlatego że karty wskazują wsparcie osób, których będzie Pani miała przy sobie i na bazie tego wsparcia, tej takiej przyjaźni, lojalności, bo tutaj to jest, jak najbardziej podjąć się tego wyjazdu. Lipiec jest tylko wskazany jako miesiąc, przy którym warto uważać na oszustwa, po prostu oszustwa właśnie na bazie zawodowo-finansowej. Ja jeszcze zwrócę, inaczej, może ja jeszcze zapytam, czy jest coś, na co powinna Pani zwrócić uwagę, jeżeli chodzi o ten wyjazd, już sam wyjazd jako wyjazd? Proszę Pani, nie, nie, nie. Ja powiem tak, ten wyjazd, o którym Pani mi tutaj napisała, który ja widzę w rozkładzie, otaczać będą Panią ludzie pomocni, pomocni, przychylni, radośni. Także myślę, że będzie Pani zadowolona z tego wyjazdu, jakkolwiek by tego nie określać, jest pozytywna energia płynąca z kart. Tutaj jest tylko taka propozycja, żeby nie działała Pani impulsywnie, nie działała Pani zbyt szybko. Może być coś, co jest związane z tym wyjazdem, co będzie chciała Pani osiągnąć w taki sposób bardzo, bardzo szybki i tu może przyjść rozczarowanie. Proszę Pani, warto korzystać z osób, które pojawią się w Pani życiu podczas tego wyjazdu. Warto korzystać z ich obecności, z ich przychylności, z ich lojalności, bo to wszystko tutaj mam pokazane. Natomiast proszę nie podejmować impulsywnych decyzji, szybkich decyzji, nieprzemyślanych decyzji, bo tu mogą wyniknąć straty z tym związane. Serdecznie Pani dziękuję za SMS-ka. Pozdrawiam Panią bardzo, bardzo cieplutko. I proszę Państwa, kolejny SMS, który tutaj do mnie dotarł. Tylko sprawdzę, czy jest anonimowy. Nie jest. Pytanie zadaje Pani Bożena, urodzona 6 stycznia 1964 roku. I pytanie dotyczy mężczyzny. Pan Józef, urodzony 20 stycznia 1959 roku. Czy w tym roku się spotkamy? Co o mnie myśli? Chcę rozwiać wątpliwości, czy to przyjaźń, czy coś więcej. Pozdrawiam. Dobrze, dobrze, zobaczymy Pani Bożenko. Czy to jest przyjaźń, czy to jest kochanie.
I czy spotkacie się Państwo w tym roku? <clears throat> No to taki dosyć odległy czas Pani tutaj zaproponowała, bo mamy jeszcze 6 miesięcy, ale oczywiście zobaczymy. Pani Bożena i pan Józef. No to już widzę, skąd takie pytanie. Ja powiem tak, Pani Bożenko. Jest Pani pokazana w kartach kobiety, która czuje się nieusatysfakcjonowana przez tego człowieka. I nie tylko na bazie emocji, ale również na bazie relacji międzyludzkich, relacji po prostu kobieta-mężczyzna. Ja powiem Pani tak, czy spotkacie się Państwo w tym roku, zaraz spojrzę. Natomiast co ten mężczyzna o Pani myśli? Ja patrząc na te karty mogę wywnioskować, że na pewnym etapie Państwa znajomości dała Pani bardzo dużo siebie. Dała Pani bardzo dużo siebie, chciała Pani pokazać całą siebie temu mężczyźnie. I mimo że na początku zostało to odebrane bardzo, bardzo dobrze, bardzo, bardzo pozytywnie, gdzieś jedna kropla przelała tą czaszę. Proszę Pani, co ten człowiek o Pani myśli? Postrzega Panią jako cieplutką, cieplutką, wrażliwą, dobrą kobietę. Natomiast za mocno, za dużo, za szybko być może wylewała Pani z siebie emocje. Ten mężczyzna mógł to zobaczyć, bądź mógł to od Pani odebrać. Czy to jest złe? Nie, to nie jest złe. Jest Pani kobietą, która jak najbardziej w ten sposób funkcjonuje. Jest to naturalne, jest to spontaniczne dla Pani i super. Proszę Pani, ja powiem Pani taką rzecz. Jeżeli chodzi o relacje między państwem, ja widzę między państwem kontakt, ja widzę między państwem dialog, widzę między państwem również pewną formę wyjaśnień czegoś, co może dotyczyć, ten mężczyzna będzie chciał z Panią porozmawiać na temat pewnej kobiety, która albo istniała, albo pojawiła się w jego życiu. Widać taką rozmowę. Natomiast to nie jest kobieta, z którą on na ten moment jest w związku emocjonalnym. Ja myślę, że będzie to temat, który zostanie poruszony, żeby coś Pani wytłumaczyć, żeby coś Pani przekazać.
Przy Pani są dosyć trudne karty, dlatego że no, jest Pani nie tylko kobietą zawiedzioną, ale jest też Pani kobietą, która nie do końca rozumie sytuację, jaka zaistniała między państwem. Nie do końca Pani rozumie tą atmosferę, która się wytworzyła. Tak jakby nie widzi Pani bazy, nie widzi Pani podstawy do tego. I sądzę, że to jest to, co powiedziałam Pani wcześniej, że odbiór tego mężczyzny był taki, że dała Pani siebie w pewnym momencie za dużo, bądź on tak to odebrał. Aczkolwiek proszę sobie tego nie wyrzucać, bo to jest właśnie to, o czym mówiłam wcześniej. Jest Pani taka prawdziwa, jest Pani taka naturalna i nie warto tego zmieniać. Dialog, rozmowa między państwem i poruszanie tematu pewnej osoby, pewnej kobiety przez tego mężczyznę jako tło do wyjaśnień tego, co między państwem zaistniało. Proszę Pani, będą rozmowy, może nie rozmowa, ale nie rozmowy, ale rozmowa. Będzie rozmowa na temat tego, abyście Państwo się spotkali. Ja powiem Pani tak, kontakt ze strony mężczyzny będzie takim kontaktem, ja to często nazywam okazjonalnym. Urodziny, imieniny, święta, taka forma, pewna forma zaczepki. Natomiast jeżeli chodzi o spotkanie, będzie ten temat poruszany w rozmowie, natomiast przez dłuższy okres czasu nie otrzyma Pani konkretów od tego człowieka. Rozumie Pani? Terminu spotkania na przykład. Termin, miejsce i godzina. Tego nie widzę. Aczkolwiek powiem Pani tak, jeżeli temat spotkania Państwa będzie Pani poruszała, Pani Bożenko, jeżeli jest Pani przed telewizorem, proszę wrócić po króciutkiej przerwie. Ja chciałabym dokończyć, dobrze? Dokończyć ten rozkład, który tutaj widzę, dlatego że to są informacje dosyć istotne. Natomiast szykuje nam się znowu kolejna króciutka przerwa, także zostańcie Państwo ze mną.